Cześć, dzisiaj będziemy nagrywać, nie wiem, coś mi się zbagowało z, rekla- z ekranem. Nie. Jezu, muszę to odblokować, coś mi się dziwnie zbagowało. Jezu, co mi się tak baguje dziwnie. Dobra. Znów muszę kliknąć Blockstar Planet. Dawno, no po prostu nie grałam w tą grę fajną, bo napiszcie mi w komentarzu, jaki skin będzie najlepszy ze zwierząt, na przykład dzikich. I możecie wybrać prawdziwego zestaw, pra, zestaw ognistkiego z Lego Ninjago, zamiast płacić dwieście złotych za zestaw, czyli sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wolicie tyle zapłacić niż dostać darmowego? Ja mam ten zestaw i to dostaniecie złożonego. Jak w paczce się nie podłuczy. Nie potłuczy. Co? Nowe? Ej, nowe? Ale ładne. A to jest chyba z tego, z tego nowego update'u chyba. Ale ładne. Ej, to piękne. E, poczta jakaś. Co? Mogę wygrać V I P. Stwórz podziemne kopalnie i wygraj V I P. Nie, i tak nie wygram. Już jeszcze dwa. Jesteśmy ciekawi waszych opinii. Pani Pandora. Nowy konkurs mamy już. Nie chcę głupi to mówi Star Planet. No wiem, że niektórzy mają, mogą lubić tą gierkę. Chodzi nowy update. No nawet fajnie, że nowe, bo ale ładna konsola. I tylko dużo. Wow. Nie wiedziałam, że to... No wiem, że mam mało kaski. Więc proszę, przyślijcie jakąś paczkę z kaską. To, to bym wam przysłała. Kto pierwszy, kto mi da najwięcej tej kaski lub dwa tysiaki, to dam mu tego darmowego i darmowego tego ognistego fioła i dam darmowego ultrasmoka, bo mam też ultrasmoka. Moja mama wczoraj kupiła mi wczoraj z jeden dzień udało mi się. Napiszę coś. Ja nagrywam. Ja nagrywam. No niektórzy. O. Dlaczego to się da mi da? Sprawdzę. Ym, A, już wiem. Prowadzi do środka piramidy. O, i proszę, to jest lawa. Bo ja nigdy nie, nigdy nie lawa. Ale ładny widok. Skąd, skąd wlecieć? Można sobie wejść. Patrzcie, można sobie normalnie tam wejść. Zaraz pokażę. Zaraz wam pokażę, że można sobie tam normalnie jak człowiek wejść. Zamiast... Myślałam, że jakiś easter egg nowy odkryłam. Bo mało easter eggów. O! Jezu, no ciągle jakaś nieprawda. Nie wiem, ale... Mówiłam, patrzcie, można sobie jak człowiek, ale nie, warto nie marnować czasu i wejść sobie dzięki portalu darmowemu. Każdy, bo mam chyba kilka kryształków, żeby oddać Zygi, bo wtedy można, i będę miała... O, patrz ile tych... Tyle? No patrz, ile mam tych dwudziestu... No panie, mogę jakoś... Czeluść. Dziwne. Fajnie, gdybym mogła to stworzyć. Brakuje mi dużo powietrza. Łe. Dobra, kiedyś dużo zbierałam. Patrzcie, o to, o to może się tak skończyć. Lepsza jest ta mapka. Dobra, zrobię sobie nowego skina. Nowy Blockstar. Bo umiem robić Blockstary. Ile mam? sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, zrobię sobie wę-, węża jakiegoś. Dobra. Wąż. Wąż. Mało węży. Napiszę... Um, Dragon, bo tam zawsze wskakiwało. Kiedy pisałam tak, to mi dużo smoków wyskakiwało. Hmm. Bo mam właśnie, co to znaczy Dragon Base? To znaczy, że po prostu, że po prostu, że maluj możecie sobie malować smok. O Jezu. Proszę na brzydele. Ale brzydkie. Znajdę sobie jakiegoś fajnego smoczka, którego nie... Jakiegoś dużego.
Dobra, bo no, nie mam nic do gadania jeszcze. Za chwilę sobie przejdziemy do parkurków. No to napiszę Werewolf, czy wilkołak. Lubię wilkołaki. Yy, dziwne. Nope, fail. Brawo. Ta, brawo, jeszcze to jest brzydkie. I ohydne wręcz. Tam, poszukajmy Jezu, ale to brzydkie. To jest dopiero brzydkie. I napiszcie mi w komentarzach, jak się stawia te trójkąty. Dobrze, napiszę ryś. Lubię rysie, ma takiego skina rysia. Szukam sobie jakiegoś dużego, zaraz zobaczycie właśnie mojego ryś. Ładny nawet. Ile to jest branie? Dziewięć. Jak to? Już to jest piękne. O, to jest. Oj, to jest ładne. Dobra, niech będzie ten ryś. Wiedziałam, że jest, jest taki ryś. Nawet trudno mi zrobić. O Jezu, nie umiem bardzo stawić. Dobra. I no, klocki jakieś, zobaczę. Czy jest ten, ten... Nie, to jest... To jest... Jakiegoś bloku. Muszę sobie znaleźć. O ten by mi się pani... Kocie oko, ale nie, nie wiem. O Jezu, ja już widziałam jakąś osobę, która to kupiła. I normalnie zrobiła spring po niego. Ble, ohydne to. To nie, to nie jest mojego Pinteresta kopiowane. Bo, no nie, nie chcę tego mówić. Co, karton jest taki tani, ja wiem, nie wiedziałam. Emiton, Emikon, Emikon, nie wiem. Znak klucz. Kocie zęby. Dziwne, że więcej. sto procent. sto procent.
Bloków są tobie. Nie wiem. Za bardzo bym chciała, żeby to... Dobra, kończymy. Pa.